Siema, witajcie dzisiaj po 5-godzinnej rozgrywce. Wreszcie coś mogę powiedzieć na temat Grida 2. Powiem szczerze, nie jest to zła produkcja. Dlaczego? Dlatego, że w tych 9-minutowym materiale chcę wam to mniej więcej pokazać. Jest to oczywiście tylko parę urywków z mojej rozgrywki, która trwała niecałe 5 godzin, czy nawet trochę więcej niż 5 godzin. I nawet nie przeszedłem drugiego do końca sezonu. Co nieco jednak już można sobie na temat tej gry wyrobić. Między innymi to, co wielu spekulowało, że ta gra po prostu będzie w jednym wielkim kiczem po tym, że Codemasters zapowiedziało, że nie będzie widoku z kokpitu. Można to w łatwy sposób zmienić, kiedyś tam wam to pokażę, jak to zrobić. Na razie z tego jeszcze modu nie korzystałem. Możemy w prosty sposób złapać, czyli dostać po prostu widok z wnętrza auta. Co nieco na temat modelu jazdy. Model jazdy jest dosyć arcade'owy i zręcznościowy. Różni się znacznie od Grida 1, lecz nie jest tak toporny na przykład jak Most Wanted najnowszym 2012. Ten model jazdy jest całkiem przyswajalny dla mojego pada, jak i dla moich rąk. Jeszcze tutaj troszeczkę trzeba popracować, ponieważ przesiadując ostatnio w F1 2012, trochę zmieniło moje się dostosowanie do różnych modeli, do różnego modelu jazdy. Powiem szczerze tak, oprawa audiowizualna jest fajna, pojawia się czasem muzyka podczas wyścigów, podczas jakichś tam końcówek. Jest to całkiem przyjemne, bo tego wcześniej nie było. Dźwięki silników są dobrze oddane, całkiem ładnie auta zachowują się, kiedy wchodzą na obroty, jeśli chodzi oczywiście o dźwięk. Jest jeden problem, który należy poruszyć. Przede wszystkim obrotomierz, który jest tutaj, no niestety troszeczkę nie sprawdza się w porównaniu na przykład do Grida 1. Także nie mamy licznika kilometrów, które przebyliśmy danym samochodem, co jest troszeczkę irytujące. Co jeszcze można powiedzieć? Przede wszystkim grafika. Silnik jest wykorzystywany od 2008 roku, pierwsza produkcja chyba to był Grid 1, więc silnik jest dobrze zoptymalizowany, dobrze to wszystko płynnie chodzi na mojej leciwej grafice, chociaż całkiem mocnym procesorze do dzisiaj, który w miarę ciągnie wszystko. Podczas kręcenia materiału można troszeczkę zwrócić na niektóre całkiem czasem przycinki. Niestety nie wiem, czym są spowodowane. Sterowników do grafiki nie aktualizowałem, przyznaję, ponieważ Battlefield 3 ostatnio krzaczy przy tym, przy najnowszych sterownikach Nvidia, więc cóż, musicie to niestety przeboleć. Ja też niestety. Jest to komentarz oczywiście nie kręcony live, ponieważ tutaj chciałem tylko Parę urywków chciałem nakręcić, żeby po prostu ciut przedstawić tą grę. Co tu jeszcze można o niej powiedzieć ciekawego? Przede wszystkim jest ona troszeczkę słabsza od Grida 1, niestety muszę to przyznać. Mam nadzieję, że nie słyszycie burzy, która jest za oknem, niestety jest godzina 15 dochodzi, a tutaj lipa jest straszna. Cóż, przede wszystkim jeśli nie ma, w porównaniu do Grida 1, nie ma tylu torów wyścigowych, co było. Nie ma Spa, nie ma Nürburgringu, czy jak to tam się to wymawia.
Do końca wyścigu zostały tylko 2 minuty.
W Niemczech nie ma także Istambułu, czy nie ma także Jaramy. Niestety to boli. Nie ma także Le Mans. O, o tym zapomniałem powiedzieć. Jest tylko tutaj tor w Abu Dhabi, lecz przez pierwsze dwa sezony raczej tego nie doświadczycie, ewentualnie w pojedynczych wyścigach, które sobie możecie sami ustawić. Treningi odbywają się jedynie na torze Indianapolis na razie. Pieprznęło mi okno. Indianapolis, czyli tor w Stanach Zjednoczonych, na którym odbywały się niegdyś wyścigi Formuły 1.
Zastanów się, zanim zaczniesz wyprzedzać. Atakuj przeciwników, biorąc ciaśniejsze zakręty.
Lecz na razie chyba na chwilę obecną pojawia się tam tylko IndyCar, czyli odpowiednik Formuły 1, lecz amerykański. Nie wiem, czy jakieś inne zawody się tam odbywają. Dostajemy także tor Red Bulla, na którym nigdy nie miałem okazji jeździć w ogóle w jakiejkolwiek grze. Całkiem dziwny tor, specyficzny, lecz można się troszeczkę pościgać. No i cóż, co jeszcze mam powiedzieć o samej grze? Czy jest ona godną następczynią Grida 1? Moim zdaniem troszeczkę jest niedorobiona, niestety. Ma parę błędów, drift w tej grze to jakieś małe nieporozumienie. Mam nadzieję, że przez jakieś tam patche coś tam to zmienią, ponieważ niektóre samochody po prostu przednie nawet napędowe dziwnie zachowują się podczas zapuszczenia hamulca ręcznego, jakby praktycznie jak tylnie napędówka. Nie, mówię tutaj na przykład o Focusie ST, który jest akurat dostępny w grze. Cóż jeszcze? Całkiem miła jest lista samochodów na razie, które dostałem podczas podczas dwóch sezonów, które tutaj jak widzicie, jak mieliście okazję widzieć, dostaliśmy Alfa Romeo. Nie jestem jej fanem, ale całkiem specyficznie się ona prowadzi, tak jak praktycznie każdy samochód.
Dobra robota. Bryka jest nasza.
Bardzo spodobał mi się Mercedes 190, który był kiedyś używany w DTM-ie, czyli w niemieckiej serii samochodów turystycznych, oczywiście turystycznych to jest w cudzysłowie, ponieważ jest to odpowiednik Formuły 1, tylko że w samochodach właśnie takich Które możemy kupić za normalne pieniądze, tak? Tylko że troszeczkę za odpowiednią ich ilość. Cóż, jak widzicie, tutaj też mamy Honda NSX do, jak to nazwać? Do możliwej jazdy, tak? Dziwnie się ona prowadzi w stosunku do Grida 1. Po Indianapolis ogólnie tego toru nie preferuję, jest dziwny. I ogólnie rzecz biorąc, ja lubię NSX-a, ale tutaj dziwnie się on naprawdę prowadzi, tak jest moje zdanie. Co jeszcze? Mamy także możliwość tutaj oczywiście doboru różnych kolorów, różnych wzorków, dzikich węży na patyku. Także to, co było w jedynce, czyli nazwy sponsorów. Nazwy sponsorów są oczywiście licencjonowane, więc zostaniemy tak jak na przykład to ja mam u siebie na samochodzie Momo czy April. Także Cobra, amerykańska firma. Dostajemy także całkiem sporą ilość możliwych. Sorry, gardło mi zaschło. Dostajemy także możliwość sporą ilość wzorków, możemy je konfigurować, jak chcemy. Mamy także dostęp do oczywiście jakichś tam numerów. Mamy też możliwość pierwszy raz zmieniać koła, co jest bardzo fajną rzeczą. Możemy stosować konkretne alufelgi do danego konkretnego samochodu, ale także do wszystkich naraz, które mamy obecnie w garażu. Co jest moim zdaniem całkiem przyjemne. Każdy samochód możemy konfigurować w porównaniu do jedynki na własne barwy, chyba też na konkretnych sponsorów. Co nieco jeszcze mamy tutaj możemy powiedzieć. Całkiem miło, że Codemasters postanowiło między innymi NSX-a wprowadzić Hondę S2000, także i BMW E30. Dla fanów tych aut na pewno będzie to miły akcent. No a dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim to, że BMW E30 jest teraz na chwilę obecną jednym z najbardziej popularnych aut w Polsce, jeśli chodzi o fanów marki BMW. Podobnie jest na przykład z Hondą NSX, Hondą S2000, przepraszam, jeśli chodzi o fanów na pewno Hondy, czyli JDM, czyli japońskiego rynku detalicznego. Chyba tak to się to dokładnie tam tłumaczy. Cóż, mamy także dosyć spory wybór samochodów, od starych po najnowsze, które są na chwilę dostępne. Mamy tutaj po American Muscle Cary, po zwykłe samochody praktycznie turystyczne, europejskie, jak i japońskie auta. Mamy także Hyundai'a, który jest koreański, jeśli dobrze pamiętam, Alfa Romeo Mito, która moim zdaniem jest... Nie będę już o niej mówił, tak? Cóż, to jest po 5 godzinach rozgrywki, moim zdaniem całkiem udana produkcja. Na razie daję jej 7 na 10. Zobaczymy później, jak będzie. Trzymajcie się, cześć.